Cześć, ja nazywam się Joanna Kowalik, jestem mentorem relacji. Na swoim kanale mówię do kobiet, dziewczyn, które są w związku, ale zmagają się z niską samooceną i chciałyby ją zmienić. Dzisiaj chciałabym porozmawiać na temat tego, dlaczego ciągnie nas do tak zwanych niegrzecznych chłopców. Dlaczego spośród wielu mężczyzn zawsze wybieramy tych nieodpowiednich, tych, którzy są dla nas toksyczni, są niekiedy przemocowi, nie odpowiadają na nasze telefony, na nasze SMS-y, nie przyjeżdżają wtedy, kiedy obiecują, czasami nawet nas zdradzają, poniżają, wyśmiewają. Dlaczego nie wybierzemy tych tak zwanych normalnych, czyli dobrych, ciepłych, tylko zawsze wybieramy, podkreślam, nie trafiamy, wybieramy tych, którzy są dla nas po prostu nieodpowiedni i z którymi nie jesteśmy szczęśliwe. Zobaczcie, każda z nas miała różne dzieciństwo. I słuchajcie, nie ma takiej osoby na świecie, która nie wyrosłaby, nie wyszłaby z dzieciństwa z jakimiś brakami. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że każdy z nas jako dziecko ma potrzeby. Jeżeli one nie będą spełnione przez naszych rodziców lub opiekunów, to w życiu dorosłym ta potrzeba nigdzie ona się nie zapodziewa, ona nigdy nie ucieka, tylko jest głęboko w nas. I te właśnie nieuświadomione potrzeby kierują nami w wyborze mężczyzny. To znaczy, zazwyczaj jest tak, że my kobiety, jeżeli nie dostaniemy od naszych ojców miłości, troski, współczucia, ciepła, to właśnie te potrzeby przerzucamy w życiu dorosłym na potencjalnych kandydatów, na potencjalnych mężczyzn naszego życia. Ale to nie może się udać. Już tłumaczę dlaczego. Ponieważ wybierając mężczyznę, który przypomina nam naszego ojca, to jest równoznaczne z tym, że on nie będzie w stanie nam dać tego, czego nam brakowało. On nie będzie mógł wypełnić tych frustracji, tych braków, ponieważ on nie jest w stanie. I nasza psychika, nasza podświadomość zmusza nas, abyśmy wybrały podobnego mężczyznę, z którym będziemy mogły przeżyć tę samą historię, tak jak z naszym ojcem, która odbyła się w dzieciństwie, abyśmy powtórnie to przeżyły i mogły to zmienić. Tylko problem jest taki, że wybierając właśnie podobnego mężczyznę, to nie może się udać.
I najgorsze jest w tym wszystkim, albo prawda jest taka, że tak naprawdę nikt, słuchajcie, nie będzie w stanie wypełnić naszych braków, naszych frustracji z dzieciństwa. To się po prostu nie może udać. Jedynie my same własną miłością może to zrobić. I jestem przekonana co do tej tezy, ponieważ sama byłam ofiarą tych przeżyć i ja jeszcze do całkiem niedawna trafiałam, wybierałam właśnie takich mężczyzn, którzy, słuchajcie, teraz z perspektywy czasu patrzę na to, że byli naprawdę bardzo podobni do mojego ojca. I tutaj ja nie mam na myśli fizyczności, że był podobny, że był tak samo wysoki. Nie, po prostu miał bardzo podobne cechy charakteru i co najlepsze, najgorsze, identycznie mnie traktowali jak mój ojciec. I absolutnie wierzę w tę tezę, wierzę, że tak jest i słuchajcie, mnie udało się to zmienić. Od paru lat jestem szczęśliwie zakochana w super mężczyźnie, który jest dobry, czuły, kochany, troskliwy. I co do tego jest podobny do mojego ojca, słuchajcie. Ma też cechy, bo wiecie czy nie, my się zakochujemy w mężczyźnie, właśnie tak jak wspomniałam wcześniej, w takim, który da nam obietnicę, oczywiście podświadomie, wypełnienia naszych potrzeb, który jest podobny do naszego ojca, po prostu. I ja zawsze takich wybierałam i ten mój obecny narzeczony też ma cechy mojego ojca, ale to nie są cechy toksyczne, to nie są cechy narcystyczne. Jest zupełnie inny niż mój ojciec, ponieważ jest ciepły, dobry, kochany i zdradzę Wam, ja w jaki sposób to zmieniłam. Po pierwsze, zaczęłam uczyć się na temat psychologii, zaczęłam uczyć się i rozumieć, co mną kieruje w wyborze mężczyzn, że jak to może być przypadek, że kolejny facet, z którym się spotykam, jest tak samo zdystansowany, zimny, nie odpisuje na moje nie odpisuje na moje SMS-y, nie odbiera telefonów, miał przyjechać, nie przyjechał, był taki porywczy, no naprawdę można byłoby powiedzieć, że ja wybierałam takich samych mężczyzn na przestrzeni iluś tam lat. I oni byli nawet, słuchajcie, ja nawet byłam w stanie poznać z innych krańców Polski podobnych mężczyzn. I już teraz wiem, że to nie był przypadek, więc pierwszym moim krokiem było zastanowienie się, zaczęcie szukania informacji na temat tego, co nami kieruje w wyborze mężczyzn. Po drugie, kiedy już mniej więcej wiedziałam, o co w tym wszystkim chodzi, to zaczęłam świadomie podchodzić do relacji i świadomie rezygnować z tych, które wiedziałam, jak mogą się zakończyć. Wiedziałam, że mogą one się zakończyć moim złamanym sercem, moją rozpaczą, po prostu moją krzywdą. Dlatego drugim krokiem, powtarzam, było świadome podchodzenie, czyli na przykład kiedyś byłam, słuchajcie, spotykałam się też z chłopakiem z Tindera. Na pierwszym spotkaniu było fajnie, trochę było podejrzane dla mnie to, że przyszedł na pierwsze spotkanie z piwem, ale dobra, machnęłam ręką, on coś tam się tłumaczył, no nieważne. Ale na drugie spotkanie, słuchajcie, umówiliśmy się do restauracji, ja przyszłam do tej restauracji pierwsza, on przyszedł drugi i był pijany. Był kompletnie pijany, ledwo stał na nogach. Ja co zrobiłam? Ja nie krzyczałam, ja się nie denerwowałam, ja nie mówiłam, jak możesz. Wzięłam spokojnie płaszcz i wyszłam. I zero było później odzewu z mojej strony. Więc taki jest oto drugi krok i wiem, że jest bardzo ważny i skuteczny. Ostatnim krokiem było tak naprawdę zwieńczeniem tych poprzednich, czyli mojej wiedzy, mojej większej świadomości na temat tego, co mną konkretnie kieruje. Po drugie, świadome zachowanie, rezygnowanie z toksycznych relacji i trzecim krokiem było to, że dałam szansę mężczyźnie, który mnie mało interesował, ale wiedziałam i widziałam, że jest to dobry człowiek, ciepły i postanowiłam dać mu szansę. W dniu dzisiejszym właśnie to on jest moim narzeczonym, to z nim prowadzę. Jestem w szczęśliwej relacji, w związku, narzeczeństwie. Więc tak, dziewczyny, jeżeli znacie jakiegoś mężczyznę, który no nie jest w waszym typie, ale wiecie, że jest dobry, wiecie, że z nim byłybyście szczęśliwe, ja nie mówię, że z każdym, każdemu macie dawać szansę, ale spróbujcie przynajmniej, ponieważ ja bardzo się zdziwiłam. Bardzo się zdziwiłam, kiedy zaczęłam z nim rozmawiać, pisać i po paru dniach okazało się, że to jest rewelacyjny facet. On pisze do mnie cały czas, dzwoni, dzwoni, chce przyjechać z drugiego krańca Polski do mnie. Później po spotkaniu chce zamieszkać, przyjechać do mnie, rzucić wszystko to, co zbudował do tej pory, aby zamieszkać i też zaryzykować, bo to też było bardzo duże ryzyko z jego strony. Więc to bym Wam, dziewczyny, radziła. Wiedzę, edukowanie się o samej sobie przede wszystkim, co mną kierują. Może iść do psychologa, zaczerpnąć informacji, albo przynajmniej na początku poczytać jakieś fajne książki, żeby dowiedzieć się o sobie i poznać siebie jak najbardziej. Po drugie, chodząc na spotkania, świadomie rezygnować z nich, jeżeli wiecie, że aha, nie podoba mi się jego zachowanie, albo no, miał przyjechać, nie przyjechał do mnie, albo wszystkie te czerwone flagi, tak zwane, które widzicie, nie przymykajcie na to oko, tylko bądźcie konkretne, bądźcie definitywne i kończcie z tym, co Wam nie odpowiada na początku, bo skoro na początku chłopak nie stara się, nie dotrzymuje obietnic, nie wiem, krzyczy na Was, podnosi głos, no to wyobraźcie sobie, co będzie gorzej. I ja wiem, że do takich facetów ciągnie. Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja to przeszłam. Mnie też, pomimo tego, że ktoś źle potraktował, mnie i tak do niego ciągnęło. Dlaczego? Ponieważ wywoływał podobne emocje, które miałam dotychczas w dzieciństwie z moim ojcem. Ja to wiem. I dobrze pamiętajcie, żeby nie pozwalać siebie tak traktować. I jeżeli widzicie takie zachowanie, to rezygnujcie. Wy macie być dla siebie najważniejsze, macie kochać siebie, szanować i nie pozwalać na takie traktowanie. I po trzecie, jeżeli znacie kogoś, przepraszam, jeżeli znacie kogoś bardzo wartościowego, fajnego mężczyznę, to dajcie szansę, chociaż spróbujcie. Ja nie mówię tutaj, żeby na siłę spotykać się z nim tygodniami, miesiącami. Nie, jeżeli nie poczujecie czegoś więcej po tygodniu, po dwóch, to okej, możecie dać sobie spokój. Ale przynajmniej spróbujcie, bo w moim przypadku było warto. Tak jak mówię, jestem przeszczęśliwa i nie wiem, co ze mną by było, gdybym nie dała teraz tej szansy temu mojemu obecnemu. Obawiam się, że mogłabym bardzo źle skończyć, w sensie u boku innego mężczyzny, który nie byłby mnie wart. Dlatego może ta rada Wam się przyda, te rady Wam się przydadzą i spróbujecie przynajmniej, aby być szczęśliwe, bo o to wszystkim chodzi. To tyle, kochani, na pewno będę tutaj częściej. Do zobaczenia. Jeżeli macie coś fajnego do napisania, jakąś uwagę, nawet mniej fajną uwagę, to piszcie śmiało. Jestem otwarta na wszelkie sugestie. Pa, pa!